Witamy w Chigwell! I do zobaczenia we wrześniu.
Cześć, gratulujemy dostania stypendium do Clifton.
I nie możemy się doczekać, aż spotkamy się już we wrześniu. Do zobaczenia!
Julio i Amelia, witamy Was właśnie z Downside. Nie możemy się doczekać, aż dołączycie do nas we wrześniu i mamy nadzieję, że czas, który tu spędzicie, będzie dla Was co najmniej tak owocny, jak ten rok dla nas.
Dołączając do grona stypendystów, wpisujecie się w dużą historię naszej szkoły. Poznacie tutaj wiele różnych osób i dowiecie się o wielu kulturach.
A mnogość aktywności sportowych i kulturalnych pozwoli Wam rozwinąć się jako ludzie.
Do zobaczenia w Downside!
Hej Zosiu, bardzo się cieszę, że dołączysz do grupy I B w rugby już we wrześniu. Jestem pewna, że szkoła będzie dla Ciebie fantastycznym miejscem i pomoże Ci w rozszerzeniu Twojego imponującego wachlarza zainteresowań. Naprawdę się cieszę, że będziesz moją pierwszoroczną. Do zobaczenia we wrześniu.
Hej, gratuluję otrzymania stypendium i nie mogę się doczekać, aż dołączysz tu do mnie we wrześniu, w pięknym Stonyhurst College.
Aniu, Kubo, zapraszamy do Wharf.
Pozdrawiamy z Woldingham!